Zakończyliśmy naszą zbiórkę wielkim sukcesem. Dzisiaj jest dwunasty dzień i słuchajcie, jest ogrom pracy, który każdy z was włożył, był niesamowity. Nie znam słów, które mogłabym powiedzieć, bo słowo dziękuję to tutaj jest za mało. E, wszystkie punkty, które dla nas pracowały, powoli już zaczynamy zamykać. E, wysyłamy ostatnie busy bezpośrednio do Ukrainy, do Kijowa. E, kilka jeszcze mamy na Przemyśl, e, także to już są ostatnie, które wyjadą. Następnie e, będzie coś się działo na pewno, bo nie zostawimy tych ludzi, prawda, bez pomocy. E, ale tu musicie wszystko patrzeć na portalu iFrancja i, i będą informacje. E, pytacie mnie, ile busów, ile ludzi wysłaliśmy. Nie jestem wam w stanie powiedzieć. Liczyłam do ośmiu e, <laughs> w pierwszych dniach, a potem, potem już liczba przestała mieć znaczenie. To było jednymi drzwiami wjeżdżały busy, wyładowywaliśmy, drugimi drzwiami pakowaliśmy i wyjeżdżali. To wyjeżdżali ludzie prywatni, którzy jechali na wojnę bezpośrednio. E, To wyjeżdżali ochotnicy, wolontariusze, którzy bezpośrednio dowozili do Przemyśla, ewentualnie na granicę, gdzie tu mogę powiedzieć bardzo wielkie dziękuję pani Ani, z którą współpracowaliśmy z granicą. Był tego ogrom. W tym momencie musimy chwilę odpocząć, zastanowić się, jak najbardziej logicznie możemy tym ludziom pomóc tu na miejscu, bo tu będzie ta pomoc ogromna potrzebna. Chciałabym podziękować ludziom, którzy od pierwszego dnia zbiórki byli przy mnie, którzy tak naprawdę w każdym minucie, gdzie, gdzie była ta zbiórka, nie opuszczali mnie i walczyli razem ze mną. E, to była Asia, to był Krzyś, to była Edyta, to była Monika, Renata, to była Ania, Lesia, to był e, Włodek. Naprawdę wielkie, wielkie dzięki, bo przy was wiedziałam, że można działać, że z wami możemy tak naprawdę zawojować bardzo wiele. Bardzo dziękujemy.
Ja jestem Ukrainka i ja jestem tutaj, żeby pomóc naszej, naszej Ukrainie. Nie mogę zostawić tu na spokojnie, bo u nas jest wojna i, i potrzebno pomagać. I tu wszyscy ludzie chcą coś zrobić dla nas, nie? Dowiedziała się o tej zbiórce i przyszła tutaj. Nie wiem, ile cztery czy pięć dni, to wszystko segregowali, wszystko to zbierali, wszystko to robili i, i odprawiali w Ukrainę. Jestem tutaj z moim, z moim mężem, dlatego, żeby, żeby pomóc naszemu narodu. I serdecznie dziękujemy wszystkim Polakom, co zrobili dla nas taką dużą pomoc, co, co oni tu po pracy zostawali się i, i w nocku, i to wszystko robili dla nas. Dziękujemy serdecznie.
No, na pierwszy jakby post Katarzyny, Kaśki, odpowiedziałam dość szybko, bo już, że tak powiem, w pierwszym dniu stawiłam się na posterunku, no bo po prostu tak czułam, że tak trzeba.
Jako matka, jako kobieta, jako człowiek przede wszystkim, no, no trzeba było, no i co? No i po prostu, no i człowiek się wdrożył i dzień w dzień, dzień w dzień zapominało się o jedzeniu, zapominało się o wszystkim, ważne było tylko co znowu, jak segregować, jak lepiej robić, jak, jak to logistycznie ogarnąć, jak... No i znalazłam sympatycznych ludzi, gdzie, gdzie po prostu odnaleźliśmy się dosłownie w myślach. I później okazało się, że, że to jest to, co, co po prostu wszyscy, wszyscy czuli, wszyscy, wszyscy chcieli i, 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 no, i, no i dogadywaliśmy się super ekstra, zdra-, zgrana ekipa, po prostu rewelacja. Ja, ja jestem pod dużym wrażeniem i uważam, że, że jeśli, jeśli kiedykolwiek będzie nam dane kontynuować to i, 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 i jeśli kiedykolwiek będzie taka potrzeba, to ja myślę, że większość nas się stawi.
Trafiłem na ogłoszenie w Facebooku. Moja żona poprosiła pomoc do ładowania, do noszenia kartonów i pomocy fizycznej. Kiedy wszedłem, to zobaczyłem naprawdę ludzi z dużym sercem, którzy chcieli pomóc i pomagali wszystko jak mogli, i rzeczami, i medykamentem, i swoim czasem, i pracą. To jest bardzo ważne dla nas, dla wszystkich Ukraińców, dla wolnych ludzi i dla mnie osobiste, bo jestem Ukraińcem i każda chwila, co to byłem, to żyłem naprawdę i bardzo wdzięczny Polka Cafe i wszystkim ludziom, jakie tu pracowali i jakie zrobili dużo dla Ukrainy. Dzięki.
Prywatnie jestem partnerem Kasi Kołacz, inicjatorki całego, całej zbiórki, którą, że tak powiem, zainicjowała. Miało być dla znajomych, ale no wyszło jak wyszło, zrobiła się z tego bardzo duża akcja. No co, ja ze swojej strony dodałem tyle, że po prostu mogłem pozwozić wszystko dzięki, dzięki uprzejmości mojego patrona, który udzielał nam swoich samochodów. Starałem się być zawsze na czas, zawsze po prostu dać z siebie wszystko w miarę możliwości. No co mogę więcej dodać? Super za, przede wszystkim podziękowania dla Kasi za super inicjatywę, za, za pomoc dla, dla tych ludzi, którzy, którzy naprawdę potrzebują tam pomocy. No co, oby więcej, oby więcej takich, takich akcji, takiej, takiej pomocy.
Byłam jednym z wolontariuszy przy Polskiej Szkole i Kościele w Argenteuil. Prowadziliśmy weekendową zbiórkę rzeczy dla osób, które przyjechały do Polski z Ukrainy. E, Najwięcej zebraliśmy rzeczy dla dzieci, ciepłej odzieży, a także śpiworów i karimat. E, Rzeczy zostały wysłane do jednego z przygranicznych miast, w którym przebywają dzieci z sierocińca i domów dziecka z Ukrainy.
E, Jeżeli będą dalsze zbiórki organizowane, bardzo chętnie wezmę w nich udział jako wolontariusz. Chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim za dary, które przynieśli, a także za poświęcony czas na pomoc i pakowanie rzeczy.
Dwudziestego piątego w piątek zaczęliśmy akcję pomocową e, w restauracji La Pol Cafe. W ciągu tygodnia czasu e, zrobiliśmy bardzo dużo fajnej roboty, było dużo darczyńców. Pracowaliśmy w bardzo zgranym zespole, we fajnej atm- atm- atmosferze e, i czekamy na więcej i, e, i pozdrawiam wszystkich.
Około dwa tygodnie temu Kasia Kołacz przedzwoniła do mnie z propozycją, czy nie chciałabym brać udziału e, w pomocy mm, ludziom na Ukrainie. E, Korzystając z okazji, że restauracja moja była nieczynna, oczywiście zgodziłam się od razu. E, Także od poniedziałku do soboty przyjeżdżały transportery z dostawą. Przyjeżdżały, odjeżdżały, przychodziło bardzo dużo ludzi, bardzo dużo chętnych osób, które chciały pomagać. Myślę, że wszyscy spisali się wspaniale, atmosfera naprawdę była cudowna. E, Jestem szczęśliwa, że w czymś takim mogłam uczestniczyć. Mm, Cieszę się, bo wszystko skończyło się bardzo pomyślnie, wszystkie transportery wyjechały o czasie i wszystko było naprawdę tak jak trzeba, więc myślę, że była to super, naprawdę super inicjatywa.